Jak widzieliście przed chwilką, zrobiliśmy sobie taką szklarnię. Tak jak zawsze robiliśmy na tamtej działce też. Na oczywiście pomidory. Znowu jakaś odmiana, nie znam tej odmiany. Nie da się ani trochę przeczytać, bo to jest porozmazywane. Ale znowu jakaś nowa odmiana tych pomidorków. No, oczywiście wiadomo, że trzeba zrobić te dziury, nalać wody, znowu je wyciągnąć z doniczki, wkopać, dać ich korzenie oczywiście do tych dziur, pozasypywać, podlać albo nie podlewać, dać patyki, przywiązać sznurkiem, no i przykryć folię, jeżeli odkrytą macie. A tu, jak widzicie, powstaje mały chodniczek. Najpierw trzeba było rozkopać, bo to było twardo strasznie już. A teraz będzie kopany chodnik. Żeby to fajnie wyglądało, to będzie kopany. Raczej ziemia wybierana i będzie na tym miejscu chodnik stawiany. Raczej kładziony, a zresztą. Coś będzie. I jakoś będzie wyglądać. Na razie trzeba było przekopać, teraz trzeba wybrać. Jak widzicie, chodnik mamy już gotowy. Widzieliście w poprzednim tym, że było przygotowane na chodnik, a już jest gotowy. Tak jak ma być, tak jest. Idealnie wyszedł. Ach, rozmazał się. Tak jak miało być, tak jest, tak jak widzicie. Tak miał być i tak jest. O. Tu jeszcze trzeba będzie dokończyć troszkę. Tu trzeba będzie zrobić jeszcze, ale jest tak jak chciałem. Tam też trzeba dokończyć, bo jest taka górka zrobiona.
No. Widzicie, jak to jest. Tą górkę będę musiał usunąć, bo tam już jej nie ma. Się udało to tak zrobić, że tam nie ma. Ale tu jeszcze jest i trzeba się jej pozbyć, żeby kosiarką dało radę wjeżdżać. A jak widzicie, trawnik też skoszony już. Któryś raz z kolei w tym sezonie.